Mamy nowy zakup do naszej farmy, że tak się wyrażę. Zaraz zobaczymy. Jest to już, powiem Wam, trzecia taka kaczuszka, którą kupiliśmy i wszystkie nam gdzieś po prostu giną. No jedna ostatnia to co była, była u nas już 2 lata. Wydawałoby się, że będzie wszystko już ok. No i w pewnym momencie nie ma jej. Po prostu nie ma, nie? To nie to, że coś jakieś pierze zostało, że coś porwało, czy coś. Nie ma śladu, nie widać. I tak, mówię, to już jest trzecia kaczuszka do naszego kaczorka. Zaraz kaczorka pokażę, on gdzieś tam nam się skrył, ale najpierw chcę pokazać właśnie kaczuszkę. Patrzyłem, że fajnie zapakowane w takie właśnie plastikowe pojemniki. O, wszystko elegancko wyłożone. O, kaczuszka już nam uciekła. A chcieliśmy spojrzeć, <laughs> bo ma obrączkę i byliśmy ciekawi właśnie, z którego jest ona roku. No ale nie udało się jej złapać, może będzie okazja jeszcze później. No myślę, że ona nie jest z zeszłego roku i co by mnie cieszyło oczywiście, tu absolutnie nie będę narzekał, bo wydaje mi się, że ona jest duża. Tą, co my mieliśmy, była znacznie mniejsza. I jakaś taka była, pamiętam, pochylona bardzo, nie było widać, że no to ładnie stoi i fajnie chodzi, taka widać, że wyprostowana. No i nasz kaczorek, kaczorek nieszczęsny już. Mówię, trzecia jego panna i nie doczekał się młodych, a uwierzcie mi, że bardzo agresywne są, jeśli chodzi o lęgi. Bardzo pilnują swojego terytorium, ganiają właściciela, ganiają wszystko, co jest w pobliżu. Zresztą one są u nas, widzę, kaczuszka podchodzi, wcale się nie boi. One są u nas odgrodzone całkowicie, mają taki swój wybieg. Może tego pokrótce pokażę, jak to wszystko wygląda. Panelem takim, niewysokim zresztą. Panel jest przecięty na pół i to jest całe ich takie, powiedzmy, królestwo. Nie jest to małe na jedną parkę. W zupełności mają tutaj swój kurnik, mają swoje oczko. No teraz wiadomo, jak to oczko <laughs> wygląda, to takie jesienno-zimowe oczko, no ale już, no jeszcze myślałem, że może już coś tam odrasta, jeszcze nic nie widać, ale to potem pięknie wszystko zarasta. No ale wracając do kaczuszek, no mam chęć spojrzeć na tą obrączkę, tylko nie chcę jej teraz łapać, może się później uda. No bo gość tak szczerze powiedziawszy sam nie wiedział, być może miał parę tych kaczek u siebie różnych, łapał w różnym okresie i co mu się złapało, to wysyłał, więc może przez to. Mówi, że na obrączce jest napisany rok, on teraz nie wie. Czyli tak się domyślam właśnie, że miał z różnych lat kaczuszki i I tak po prostu wysyłał. Nie był to duży zakup, 200 zł plus wysyłka oczywiście, także no nie podrożały w ogóle te kaczuszki wcale, więc za dwie stówki kupić naszemu samczykowi, a samczyk jest u nas już, no myślę, że około 5 lat, na pewno. Więc nawet samo to, żeby się czuł fajnie, on z tymi gąskami, berniklami cały czas przebywał, wiadomo, że one go i tak odganiały, bo to przecież nie ta rasa, ale zawsze to jakieś takie płetwonogie, jak ja to mówię, i pilnował się ich. Także teraz myślę, że już będzie miał co pilnować własną kaczuszkę. A kaczka wcale nie jest dzika. Podchodzi nawet. Oswojona. Myślę, że będzie bardzo fajna parka. Jak wyjdą z tych krzaczków, to jeszcze sobie na nie popatrzę chwilkę. Kaczorek, chciałem zauważyć, że dostał jakiegoś innego głosu. Tak się nie odzywał. Ale gdzieś mi zwiały. Czekam, bo myślę, że kaczuszka ma chęć wejść do wody. Tu się podchodzi coraz bliżej tego oczka, zagląda. Natomiast kaczorek ją odciąga i tak troszkę bym chciał, żeby ona się wykąpała, bo jednak była całą dobę w tym pudełeczku, w tej klateczce. Myślę, że na pewno jej tego trzeba. Zresztą widzę, jak ona się kręci do tej wody, jak zagląda. Także... Ale w ogóle się nie boi. Dosłownie podchodzi do nas. Myślę, że da się ją całkowicie oswoić. Może będzie nawet podchodzić i z ręki coś tam brać. Bo w sumie jestem obcy dla niej. Nigdy mnie nie widziała, a z ciekawością podchodzi coraz bliżej. No kaczorek, no. Nic się nie odzywał, nie było słychać takiego głosu. No ładna kaczuszka, podoba mi się. Aby nie zginęła, by się jej nic nie stało, bo to już tragedia byłaby wtedy. Kaczorek, nie wiem, czy to będzie widoczne. Może go troszeczkę przybliżę. Już dostał taką obrożę ciemną pod szyją. Czy to już taki znak, że dojrzewa, że już dorasta? Znaczy on, trochę źle mówię, dojrzewa, dorasta. Do godów, do lęgów może w ten sposób, nie? Bo one właśnie w tym okresie wiosennym dostają takiej obroży. No trochę uciekł nam daleko, nie widać tego. Taką ciemną, jak papugi powiedzmy obrożne mają, tylko pod szyją. Widać to. A potem im to już tak na koniec lata, latem ginie całkowicie ta obróżka. No i są wtedy spokojniejsze. A teraz już będzie na pewno hałas, tak jak teraz jest. I będzie się tu dużo działo.
No a kaczuszka, mówię, patrzy do tej wody. No i dopilnowałem kaczuszkę. Jak się kąpie, no odsunąłem się troszkę dalej, żeby jej nie płoszyć. No ale sam się cieszę, że jednak z tej wody korzysta. Na pewno tego potrzebowała. Myślałem, że kaczorek z nią wejdzie, ale nie. Widzę kaczorek na brzegu. Coś tam grzebie w wodzie. No, ta kaczka już jest zadomowiona. Super. No jesteśmy zadowoleni właśnie z kaczuszki. A jeszcze jakby była z zeszłego roku, znaczy nie z zeszłego roku, sprzed 2 lat, byłoby jeszcze lepiej. Moglibyśmy liczyć wtedy na lęgi, że być może siądzie na jajeczkach. Czy w ogóle wysiedzi jajeczko przede wszystkim.